Ta dzisiejsza Ewangelia w uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła stawia nam pytanie. Pytanie o to, kim jest dla mnie Jezus. Widzimy, jak bardzo różne mogą być te odpowiedzi. Pyta się apostołów, kim jestem dla ludzi? Odpowiad- odpowiedzi są różne. Janem Chrzcicielem, Eliaszem, Jeremiaszem, jednym z proroków. Tylko Piotr odpowiada w imieniu apostołów, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym. A Jezus, dopowiadając do tego, co powiedział Piotr, mówi: Piotrze, nie dotarłeś do tego dzięki swojemu intelektu, nie dotarłeś do tego o własnych zdolnościach, siłach, nie objawiły ci tego ciało i krew, ale mój Ojciec Niebieski. Tylko ten może poznać Jezusa, komu Bóg to objawi. Tylko dzięki temu, kiedy będziemy z Bogiem, kiedy będziemy pokorni, kiedy będziemy mieli otwarte serce, poznamy Jezusa, poznamy Jego posłanie, będziemy widzieli Jego obecność, także doświadczali Jego miłości w swoim codziennym życiu. Jezus przyszedł, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. A z drugiej strony chce, abyśmy Go poznawali przez naszą codzienność, współpracowali z Nim, podejmowali każdy dzień z Nim dialog, z Nim przeżywali czas swojego ziemskiego życia. Jezus w tym tekście dzisiejszej Ewangelii zaprasza Piotra do współpracy. Mówi: Ty jesteś skała, na tej skale zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. Dzięki wyznaniu wiary, że Jezus jest Mesjaszem, Piotr może budować Kościół. I nas Bóg zaprosił do tego, abyśmy razem z Jezusem budowali Jego Kościół, abyśmy byli jedno ciało, abyśmy byli żywym Kościołem w codziennym życiu, którego fundamentem, głową jest Jezus Chrystus.
Świadomi tego, że Jezus jest Mesjaszem, chciejmy i my tak przeżywać swoją codzienność, swoje życie, abyśmy byli zawsze oparci o Jezusa, który jest pewną skałą, który jest zmartwychwstanie i życie, aby to życie w nas i przez nas mogło być obecne w tym świecie, w którym żyjemy. Tego sobie i wam życzę.